Witam Cię serdecznie w przestrzeni Wiedźmy na YouTubie. Ja się nazywam Agata Kulińska, jestem wiedźmą. Wiedźmą tańczącą z numerami, a ostatnio z żywiołami. I właśnie o żywiołach chciałam Ci dzisiaj opowiedzieć. O tym, jak żywioły uratowały mi życie, bo zrobiły to. Zrobiły to, kiedy, za, kiedy zachorowałam na depresję. Kiedy zachorowałam na depresję i byłam już w trakcie terapii, ale też już wtedy byłam w, w rozwoju osobistym i, i szukałam różnego wsparcia, różnych narzędzi, takich niestandardowych, które pomogłyby mi wrócić do równowagi, które pomogłyby mi odzyskać siły, energię, zdrowie, życie. Bo depresja zabiera życie i mm, powiem trochę o depresji i od razu ostrzegam, że ja do depresji podchodzę bardzo emocjonalnie. Bardzo jestem przewrażliwiona na punkcie depresji, bo, mm, bo depresja to jest straszne miejsce, straszna choroba i jest to też choroba śmiertelna i bardzo niebezpieczna. Niebezpieczna z tego względu, że wielu ludzi ją lekceważy. I jest tak samo groźna i śmiertelna jak nowotwór, ale nowotworu mało kto. Owszem, są tacy ludzie, którzy to lekceważą, ale raczej idziemy do lekarza. Raczej poddajemy się różnym terapiom. A przy depresji latami możemy ignorować to, jak bardzo z nami źle. I ja też tak robiłam. Bo zanim trafiłam do lekarza i dostałam diagnozę, ma pani depresję, no myślę, że to trwało dwa albo i trzy lata, albo i więcej. Mm. Tak. A nawet jak już byłam u lekarza, to poszłam, poszłam, poszłam po to, żeby dostać po prostu zwolnienie, <laughs> odpocząć sobie ze dwa, trzy tygodnie. I myślałam, że wcale nie jest ze mną tak źle. Na szczęście moja lekarka nie dała się oszukać <laughs> i zwieść temu, że nie jest tak źle i zajęła się mną. I jestem jej za to wdzięczna i jestem wdzięczna sobie, bo chociaż bardzo się bałam leków na depresję, to jednak je wzięłam, jednak je brałam przez kilka lat, bo leki pomogły też mi. Poszłam też na terapię, chociaż też się bardzo tego bałam. <laughs> Terapia też mi pomogła, ale, ale to żywioły uratowały mi życie. Żywioły i moja magia, o czym wtedy nie miałam zielonego pojęcia.
I robiłam to wszystko, o czym zaraz Ci opowiem. Robiłam bardzo intuicyjnie, bardzo instynktownie. Sama czułam, że tak mam zrobić. A co takiego robiłam? Takim żywiołem, znaczy taką metodą bardzo wspierającą, która się może najbardziej kojarzy, to właśnie uziemienie. Uziemienie i żywioł ziemi, który jest jednym z mi najbliższych. Ja kocham ziemię i kocham się uziemiać. <laughs> Ale właśnie uziemienie było tym czymś, co pomogło mi odzyskać stabilność, odzyskać równowagę, powoli odzyskiwać energię. I praca z żywiołem ziemi jest o tyle fajna, że właśnie, bo ogień czy powietrze tak cię doładowują, wiesz, dają ci takiego strzała. Ziemia robi to powolutku, jak najwolniejsza ładowarka w twoim telefonie, nie? Ogień i powietrze to są te szybkie ładowania. Ziemia robi to powoli, spokojnie, ale daje coś, co sprawia, że czujesz, jestem sobą. Jestem, jestem. To jest moje słowo dla żywiołu ziemi. Jestem. Ja jestem. To jest niesamowite. I uziemienie, do które, którego bardzo chciałam i bardzo czułam, że to jest mi potrzebne, a jednocześnie strasznie się wstydziłam. <laughs> Oj, pamiętam, jak, jak długo się czaiłam, żeby zdjąć buty i stanąć boso na trawie pod moim blokiem na moim osiedlu. O matko, jakie to było wielkie dla mnie. Ale kiedy już to zrobiłam i kiedy nikt mnie nie zobaczył, <laughs> nikt w ogóle nie skomentował, nikt, nic się nie stało, nie, świat się nie zawalił, nie? To od tamtej pory robiłam to częściej. I pamiętam też taką jedną sytuację, to było takie kilka tygodni po, po diagnozie, już byłam w trakcie leczenia. Odprowadziłam córkę do przedszkola i, i czułam, żeby pójść nad rzekę i tam tak, taką boczną ścieżkę, żeby mnie nikt nie widział. Tam sobie postać na boso i tam się poładować. I zrobiłam to. I później robiłam to coraz częściej, później też, też już był mój karmiczny towarzysz, mój pies Misiu. I jak chodziłam z nim na spacerki, to często on o, lubił takie trasy nad rzeką, na łąki, łąki nad rzeką. Tu w Lublinie mamy takie, nad Bystrzycą takie łąki dzikie, bym powiedziała. I tam są takie ścieżki, tam właśnie chodziłam na boso. To mnie ratowało, to mnie ładowało, to dawało mi poczucie bezpieczeństwa, to dawało mi poczucie, że dam radę. Ziemia ratowała mi życie.
Woda przyszła, przyszła w, taki, w takim rytuale odpuszczania i proszenia, bym powiedziała. To jest taki rytuał, który ja robię często w takich... Teraz robię go w ogóle często, idę nad rzekę i, i to robię, ale kiedyś, kilka lat temu to głównie robiłam przy okazji na przykład Nowego Roku, jak tam robiłam takie plany. I to jest rytuał, który polega na tym, że oddajesz wodzie to, co już nie chcesz i prosisz, żeby ci dała to, czego chcesz. I to, to, jest, to może być trudne, poprosić, rzeko, przynieś mi. Trudne z tego względu, że my często nie wiemy, co chcemy. No i poprosić. Jak ja mogę poprosić o to, co chcę? Przecież nie mogę. Nie? I tu w, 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 może to nie było takie ratujące życie, ale bardzo mnie to zmieniało, każdy ten rytuał i poczucie tej energii wody, która się cieszy, że może to dla mnie zrobić, pomogło mi wiele zmian wprowadzić do mojego życia. Takich zmian, których pragnęłam, a które, które czułam, że no, no jak mogę po to sięgnąć? No jak? No nie mogę, no nie mogę. Byłam takim dzieckiem stojącym przed sklepem z cukierkami, patrzącym przez szybą i no nie mogę, nie mogę tam wejść kupić sobie, no nie mogę, no nie mogę. A woda powiedziała, że owszem możesz i owszem ja ci te cukierki kupię. <laughs> Ja ci te cukierki dam. I to jest cudowny rytuał, który powtarzam teraz bardzo często, ale to też jest taki rytuał właśnie odpuszczenia, bo w depresji my bardzo nie możemy, znaczy nie tam, w depresji bardzo trudno jest puścić, bo jakby depresja powoduje taki zacisk, takie zamrożenie. I woda pomogła mi z tego zamrożenia wyjść, bo kiedy ja już zaczęłam mówić, czego nie chcę i przyszła taka intencja, że ja chcę to oddać, chcę się tego pozbyć i woda to ode mnie zabierała, to ona mnie rozmrażała, tak od wewnątrz. Nie? Nie stałam się, nie, nie zostałam sopelkiem lodu na zawsze. No i jak przynosiła mi to, co chciałam, no to mnie odmrażała jeszcze bardziej, nie? <laughs> W ten sposób woda ratowała mi życie.
Powietrze. Powietrze bardzo mi ratowało życie oddechem. I to były takie techniki oddechowe, które do mnie wtedy przyszły w czasie tej depresji z, z takimi medytacjami. Ja używam takiej aplikacji Insight Timer i tam trafiłam na takiego nauczyciela, Tomek Wyczesany. On jest Polakiem, ale pracuje za granicą, chyba w Australii, więc ma po angielsku większość swoich treści. I on tam miał takie na zasypianie medytację. W depresji się nie śpi. Więc jeśli ty nie śpisz, nie możesz zasnąć albo budzisz się, to proszę cię, skonsultuj się z lekarzem. W depresji się nie śpi. Jak to było jedno z takich moich obuchów, którym dostałam, że jak właśnie trafiłam do lekarza i lekarka mnie się zapytała, jak pani śpi, nie? To ja, no kiepsko. I sobie uświadomiłam, że ja nie spałam przez kilka lat. Nie to, że tak całkiem, nie? Ale nie spałam dobrze. Że ten mój sen był dwie, trzy godziny w ciągu nocy czasami. I kilkadziesiąt <laughs> książek przesłuchałam w czasie depresji, bo słuchałam głównie w nocy, bo nie mogłam spać. A słuchanie książek sprawiało, że chociaż trochę odpoczywałam. Więc w ten sposób sobie radziłam. Ale właśnie u Tomka Wyczesanego trafiłam na medytację i tam były, była taka technika oddechowa cztery siedem osiem. Na cztery wdech, na siedem zatrzymanie, na osiem wydech. Ta technika ratowała mi życie, bo ja ją później nauczyłam się stosować nie tylko wtedy, kiedy słuchałam tej medytacji, kiedy chciałam zasnąć, ale w różnych innych sytuacjach, kiedy napadała, dopadała mnie panika albo jakieś takie emocje, że nie byłam w stanie oddychać. Oddech ratował mi życie, powietrze ratowało mi życie. W ten sposób. Oddychając, żywioł powietrza, oddech jest y, związany z żywiołem powietrza. Kiedy oddychałam, wiecie, no powietrze no też, nie, nie oddychasz, nie żyjesz, to jest o tym. I y, często ten oddech w depresji też jest zaburzony. A ten od, te techniki oddechowe, ta i kilka innych, które, ale to, to najbardziej y, lubiłam, y, sprawiały, że oddychając dawałam sobie tą energię tlenu, to, to na, na, natlenowanie mojego organizmu, ale też dawało mi tą energię takiego wyciszenia.
i takiego odprężenia, bo ta technika tak fajnie działa. Więc w ten sposób powietrze ratowało mi życie. Ogień. Ogień ratował mi życie w bardzo nietypowy sposób, bo emanacją ognia, tak mogę to nazwać, z którą pracowałam w czasie depresji, było słońce. Słońce jest naszym ogniem. <laughs> Jest naszym naturalnym ogniskiem, źródłem ognia. Słońce jest ogniem. I ja ze słońcem pracowałam w ten sposób poprzez czakrę słoneczną, że po prostu stawałam, pozwalałam, żeby słońce na mnie świeciło i ładowałam, oczyszczałam moją czakrę splotu słonecznego. Ale to oczywiście był taki dużo większy proces, który się tam we mnie dział. Słońce też mnie uzdrawiało. Depresja to ciemność, depresja to mgła, to mrok. Jeśli wydaje ci się, że świat jest szary, to proszę cię, skonsultuj się z lekarzem. Ja pamiętam jakby tą diagnozę depresji dostałam krótko przed świętami wielkanocnymi. Pojechałam wtedy do mojej siostry. Wtedy jeszcze robiłam często zdjęcia, lubiłam robić zdjęcia i poszłam do lasu. To było takie pierwsze pączki, szukać pączków, nie? Z tej sesji zapamiętałam, że robiłam zdjęcia badylem, badylom i było ciemno. I jakiś czas później ja tam uczestniczyłam w takim kursie Terapeutyczna moc fotografii też i pokazywałam, pracowaliśmy tam wtedy w parach i pokazywałam tej osobie, z którą byłam w parze, że takie zdjęcia zrobiłam i one odzwierciedlają to, jak się czuję. I ja zaszokowana widziałam, że te zdjęcia były pełne światła, pełne słońca. Ja pamiętałam tylko ciemność i mrok. A tam one były robione, później tak odtworzyłam, <laughs> bo co innego zapamiętałam, że rzeczywiście to było takie godziny wczesnopopołudniowe, więc rzeczywiście tego słońca było dużo, bo wtedy świeciło tego dnia słońce. Nie było chmur, pełna, pełne słońce było. I ja sobie myślę, kurde. I to był jeden z też tych z takich elementów, które pozwoliły mi uwierzyć, że ja rzeczywiście mam depresję. Bo to nie jest łatwo przyznać przed sobą, że, że jesteś chora, że masz depresję. No właśnie. Depresja to ciemność, to mrok, to mgła, która cię spowija. Słońce to wszystko roz, rozprasza. Rozprasza ciemność, rozprasza mgłę. Ładuje cię światłem do wewnątrz. I ja się tak ładowałam tym światłem. To potrzebowałam bardzo dużo tych, tych takich procesów, tych takich sesji słonecznych.
Ale podziałało. Słońce uratowało mi życie. Ogień uratował mi życie. Wszystko to razem. Oczywiście ma znaczenie to, że brałam leki, ma znaczenie to, że poszłam na terapię i, i przez półtorej roku pracowałam w terapii z różnymi swoimi tematami. Ale gdyby nie te żywioły i gdyby nie to, jak ja z nimi właśnie instynktownie, intuicyjnie pracowałam, kompletnie nieświadomie. W ogóle nie miałam takiej intencji, że one mi tak mają pomagać w ten sposób. Nie, ja... To trochę tak jak czasami jemy coś, bo naszemu organizmowi brakuje jakiegoś elementu, jakiejś, nie wiem, jakichś witamin, jakiegoś magnezu, nie? I coś my tam jemy. To ja wtedy tak działałam. Sięgałam po to, co mnie ratowało. I ostatni żywioł, eter. Muszę się <laughs> napić i zrobić trzy sekundy przerwy. Jak chorowałam, to tam w międzyczasie też jakby funkcjonowałam w miarę, w miarę na tyle, ile byłam w stanie i uczestniczyłam w różnych programach, czytałam książki i wtedy to, to była książka Gabi Bernstein, Wszechświat Cię wspiera, ale też jednocześnie były to taki program u Sylwii Kuleszy, tam były komunikaty dobrej matki. Mi się to jakoś tak połączyło i powstało moje, powstała moja mantra, moje zaklęcie: jestem tu i kocham Cię. I to było wsparcie piątego elementu. Miłość. Ta bezwarunkowa miłość, którą dawałam sobie sama. W depresji nie ma miłości, nie ma radości, nie ma uczuć, nie ma, jest pustka i ciemność. I ja sobie to powtarzałam jak zaklęcie. Jestem tu i kocham Cię. Jestem tu i kocham Cię. Jestem tu i kocham Cię. To mi uratowało też życie. W ten sposób ten żywioł ducha mnie wspierał, ratował mi życie. Więc tak, w taki sposób żywioły ratowały mi życie. I tak jak podkreślałam już, ja to robiłam całkowicie nieświadomie, całkowicie instynktownie. Ale, ale to robiłam. I pod wpływem właśnie tego też ja chcę dzielić się tym, jak żywioły mogą wspierać, jak żywioły mogą ratować życie, jak żywioły mogą ci dawać moc, energię, jak możesz z nich czerpać. I dlatego stworzyłam taki program Wiedźma w swoim żywiole, w którym przez pięć tygodni, pięć modułów będziesz poznawała pięć żywiołów.
uczyła się, jakie te żywioły są. Znaczy uczyła się, nie, nie uczyła się, doświadczała, jak, jak, jakie te żywioły są, jak, jakie one są dla ciebie, jak działają dla ciebie poprzez właśnie takie praktyki połączenia, taniec z żywiołami, randki z żywiołami. Żebyś mogła odkryć, że zawsze wtedy, kiedy będziesz potrzebowała, możesz sięgnąć po energię żywiołów, bo ona jest dostępna zawsze, wszędzie, w każdym momencie. Nic cię nie oddziela od żywiołów. Chcę, żebyś to wiedziała, chcę, żebyś miała tego świadomość i chcę, żebyś umiała z tego korzystać, umiała to robić. Po to powstał ten program. I do niego Cię bardzo serdecznie zapraszam. Pięć tygodni, pięć żywiołów, pięć elementów. W opisie jest link, a ja na dziś Ci dziękuję bardzo. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.